Pan Piotr Opaczewski urodził się w Elblągu, ma czterdzieści trzy lata, ukończył Uniwersytet Gdański. Od urodzenia związany z Elblągiem, jest działaczem społecznym, zawodowo jest przedsiębiorcą, politycznie założycielem Partii Republikańskiej i jej koordynatorem w województwie warmińsko-mazurskim oraz członkiem władz krajowych. Od dziś jest drugim wicewojewodą warmińsko-mazurskim.
Pan wojewoda Piotr Opaczewski reprezentuje Partię Republikańską, więc jest na tym stanowisku także w związku z tymi porozumieniami koalicyjnymi i z racji tego, że zajmuj, zajął stanowisko po panu wojewodzie Aleksandrze Sosze, też w płynny sposób jego zakres obowiązków przejmie, a więc przypomnę, że były to sprawy związane ze zdrowiem, związane ze sprawami obywatelskimi oraz część zadań wynikających z Wydziału Infrastruktury, tą, tą część dotyczącą rolnictwa.
Chciałem podziękować panu premierowi Morawieckiemu i panu wojewodzie za zaufanie, jakim mnie obdarzyli. To jest dla mnie ogromne wyróżnienie, ogromny zaszczyt. Ja do tej pory, tak jak, jak pan rzecznik, pan wojewoda powiedział, pełniłem obowiązki swoje, pełniłem służbę, bo to jest słowo bardzo ważne dla mnie i też tak podchodzę, że to nie jest praca, to jest służba na rzecz Polski i Polaków. Jako, jako samorządowiec też swoją rolę troszeczkę w ten sposób określam, czy w ten sposób odbieram jako taką rolę łącznika pomiędzy samorządami, a pomiędzy rządem i, i jako samorządowiec będę starał się to robić jak najlepiej. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za zaufanie i, i, i obiecuję, że będę ciężko pracował, tak jak do tej pory.